Siema, w następnym odcinku z Uncompromising Moda z Zikiem.
Jestem.
Yy, ogólnie to, jak widzicie, skipnęło trochę dni, bo jak pisałem już na Discordzie, był... Yy, w sumie to nic się nie działo, więc nie wiem, czy chcecie naprawdę to oglądać.
Naj...
Więc po prostu zrobimy materiał z czegoś, co jest przynajmniej ciekawe.
Był najlepszy odcinek. Był na... Dobra, to jakie mamy na ten plan, odcinek właściwie plany? Bo mówiłeś, że mamy jakieś plany.
No ty miałeś... Ja chciałem... No dobra, już nieważne.
Dobra, to co ja miałem robić w tym odcinku? Pająki bić.
No ja chciałem... Tak, bo potrzebujemy na katapulty, żeby przygotować.
Dobra. Bo to czekaj. Tylko zmienię krzesło, wezmę krzesło do bicia pająków.
Tu masz na prawo pająki, ja idę po bawoły, żeby mieć na zimę coś.
U mnie te pająki na prawo to lewy dolny róg.
No nie wiem, ja ciągle zmieniam obrócenie mapy.
Ja zawsze trzymam ten sam, bo jestem...
Ja nie...
Bo ja wiesz jak to mówię, trzeba być, soli... trzeba być życie trwałym. Tak jak skała. Choćby próbowali.
Tylko krowa nie zmienia zdania.
Tylko krowa nie... Tylko fanatyk.
O, trzeba będzie też tym koz kozom zrobić ogrodzenie.
E, e, jak coś, to się nam skończyło właśnie złoto. Wypadałoby, wiesz, i, i zdobyć.
Eee, no w sumie... Nie, w sumie to nie potrzeba do katapult złota.
No ale będzie potrzebne na przyszłość, bo ja właśnie wykorzystałem całość na mój hełm.
Po co?
No bo potrzebuję hełma na bicie pająków.
Masz football helmet. Jak już to włócznie rób.
Nie no.
No przecież tyle samo bronią hełmy.
Ro...
To ma większy durability.
No ale po... Ale nie jestem fanem football helmeta.
Ja nie mogę. A ja nie jestem fanem marnowania surowców.
Ale ja mam, ale w życiu trzeba mieć zasady i ja się ich trzymam. Jestem fanem, ja wolę zbroję w tej grze zawsze. Ja wolałem zbroję. Nigdy nie rozumiałem tego kultu hełmów.
No jak się gra z slotem na plecach, to rzeczywiście.
Nie, ostatnio już nie gram ze slotem na plecach, proszę mnie nie ten, nie, oc nie oczerniać.
Ale ja lubię.
<laughs> Ja, ja lubię. O, świnia, super. Zabiję ją.
Ile masz H P? No, tylko połowa. W ogóle to zmienili działanie pułapek i trzeba teraz dawać im y, trita, czyli przynętę. Tak to się tam nazywa.
Trita, czyli przynętę.
Niestety róg nie wyleciał z pierwszego.
No, no i jest to dobra zmiana, nie ukrywajmy. Dobrze, że dali. Pamiętam, kiedyś Madzia dawała przynęty do pułapek, pamiętam jak oglądałem jej odcinek. Dawała, pamiętam, to mi się tak wyryło w pamięci, jak dawała tą przynętę.
O nie! Oj, teraz jest chyba losowa liczba futer, jaka dropi z bawoła. To zawsze było, poczekaj.
A to do... Nie, nie, chyba zawsze była stała.
No właśnie, tak też mi się wydaje.
E, a, Artaka mi się coś przypomniało właśnie.
Postawię sobie tu trita i tylko nocnego bo... Co znowu?
Zapomniałem Geometric Placement zainstalować. Przepraszam.
Dobra, ja ci już nie będę nic mówił, cię w komentarzach zjedzą po prostu.
Niech, niech se zjedzą, będę, będę walczył. Nie, no ja jestem z, takiej, z tej grupy graczy, która no, nigdy nie, nie robi ładnych, wiesz, baz, tylko stawia, żeby stało.
A potem się robi jakieś domki z kobla i ołów drewna.
Ładne
Brzydki był.
kobyl i drewno y, dębowe to najlepsze połączenie w Minecrafcie, przypominam.
Nie.
<laughs> No. Yes. Najładniejsze, ona estetycznie jest.
Ale gościu, ja ci mogę nawet powiedzieć, że są ludzie, którzy, których <laughs> pracą jest ten, budowanie w ogóle w Minecraft, by the way. Nie wiem, czy wiecie, ale Microsoft zatrudnia takich ludzi.
A, kojarzę, coś takiego było.
Bo ci powiedziałem.
No i oni bud... <laughs> Zamknij się. I oni budują z ołka i kobla, prawda?
Nie! Gdzie ja postawiłem tą pułapkę teraz?
Oni są... W... Oni... Oni...
O, dobra, złapał się.
Wśród nich jest niepisana zasada, że domki można budować, że domki można tylko z, z drzewa tego dębowego budować.
Og.
Bo są ludźmi kult...
Zabiłem dwa bawoły i nic niestety nie dropło. Pójdę na koci szopy, bo ta czapka jest ładniejsza niż ta zwykła.
I jest lepsza, bo możesz nie dać jej ten, wiesz.
Co?
Jest lepsza, bo możesz dać jej gogle.
A, no tak, bo teraz jest ta zmiana, zapomniałem w ogóle o tym.
To ono jest praktycznie no, konieczne, żeby przeżyć zimę. Więc ja mam...
Znaczy, to nie jest ta, tak też, że ciągle są te burze.
Ale no czę często bardzo. Ja mam dwa ogony, więc możesz po, po więcej pójść. Bo trochę ich będziemy...
A ile masz e, silka?
Na, na ten moment dwie, dwa silki mam.
Okay.
Bo też nie chcę latać z tych pająków.
Wiesz co, średnio mi się... Hmm. Myślę, że chyba najpierw pójdę, zrobię to, wiesz, ogrodzenie dla kózek.
No to mo możesz to zrobić. Myślę, że jest, jest na pewno jest jakaś opcja. O, na co mi coś pisze?
W sumie to nawet te płotki metalowe będą pasowały.
Estety byle estetycznie. O, super, kret. Zabiję go.
Nie! Nie zabijaj.
Nie, nie, nie możesz zrobić kreta, haha.
Nie denerwuj. No!
Haha, martwy kret robi brrr.
Chciałem mieć na czapkę. Na, na ten, jak to się, na wiosnę. O.
No, you can't kill kret, haha, kret going dead. <laughs>
Ogólnie to jak pokonamy Deerclopsa, to ja, to ja pójdę i mu to oko spalę. Tak się skończy.
Czemu?
No bo mi zabiłeś kreta.
Po co ci o... <laughs> o palenie oka też zaszkodzi tobie, a ja potrzebuję jedzenia.
Mamy pełno mięsa w
No, chyba inną definicję na pełno mamy. Jeśli też jest sobie pełno mięsa, to tobie Afryka jest pełno...
osiem sztuk i mi, i meaty stew było.
Meaty stew, jest sami też meaty stew. Stew ostatnio stracił dom X, bo się rozpadł.
No i bardzo dobrze.
No właśnie, meaty stew. Meaty, meat up stew chyba chciałeś powiedzieć.
<laughs> Meat up stew.
<laughs> Meat up stew. Chyba, chyba chciałeś powiedzieć meat up stew, a nie meaty stew. A tfu.
Sześć foot. Pog. Też trzeba gdzieś te pole zrobić z katapultami. Tylko my gemów nie mamy, więc też na groby przydałoby się pójść.
No można.
Ale nie, poczekaj, bo jeden z tych generatorów na nitro nie działał? Poczekaj. Bez generator i generator. Nie, nie pamiętam, bo nie grałem w ogóle tą postacią.
Jeden chyba na, na, generalnie na rzeczy, które można podpalić, wiesz, drewno, wszystko tego typu rzeczy.
A no dobra, bo już myślałem, że po gemy będzie.
Ale nie, nie pamiętam też dobrze. No jeden, jeden na pewno...
I my nitra nie mamy chyba, to jest problem.
Jeden na pewno na gemy działa. Możemy drewnem podpalać.
No to tylko do, do zbudowania potrzeba nitro.
A, nie mamy też złota.
Mm. No to ja pójdę może. Albo ty pójdź, a ja idę dalej bawołów szukać.
Dobrze, to ja pójdę, to ja pójdę wykopać trochę y, złota.
Jest tu biom niedaleko.
Niedaleko, na drugim końcu mapy.
Nie przesadzę.
Nie przesadzę. Jest przesadzę, ale rośliny na mapie.
Mm, też bagna chyba nie znaleźliśmy, nie?
I nie mamy tych, nie mamy roślin, w sensie żadnych jagódek. To jeszcze będzie...
Po co ci? Po co ci?
Co?
Po co ci? Mówię.
No żeby zrobić jedzenie.
A
Ka ka w sztadzie.
pełno mięsa jest, to ty narzekasz.
Super, że pełno mięsa, ale no nic tam to nie da, jak nie, nie miej tego. Swoją drogą Minecraft Dungeons jest fajne, tylko że no, na padzie gra się lepiej dużo. Generalnie to polecam, jakby ktoś yy, myślał, czy kupić, to ma, ma zna
No, tylko zabezpieczcie sobie dysk.
znak jakości ziko typu daję, oficjalny.
Eee.
A to już coś znaczy, ja nie daję tego znaczku byle czemu. To jest strzeżona pieczęć, bym rzekł nawet.
Rzep na pieczeń.
Strzeżona jest. Y... I jedyna inna gra, jaka dostała, to nowa update to Minecraft.
Bo są świetne. I Nether Update jest super, prawda Artaka? Prawda? Prawda Artaka? Prawda? Artaka.
Ale tuchet z ciebie gość.
Ale tu... To, to znaczy W. Czemu piszesz W?
Nie, bo chciałem coś napisać na czacie, ale i zacząłem po prostu iść. Nie masz tak w grach?
To, co mówiłeś? Bo się przerwało?
Mówię, że po prostu szedłem do przodu i... Znaczy no, chciałem napisać coś na czacie, ale stwierdziłem, że jednak nie i zacząłem iść do przodu i wiesz.
A, dobra, dobra, rozumiem.
Może tu jeszcze będą bawoły na prawo.
Czaję, czaję. Czaję, more like Piotr Czaja. Ha, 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 ha. Ha.
No.
Śmieszne, taki żart powiedziałem. Y, swoją drogą, jeżeli ktoś, jeżeli ktoś jeszcze na tym etapie ogląda, to warto by powiedzieć o jednej ważnej rzeczy, którą przegapiliście przez to, że Artaka wyciął odcinek jeden.
Kurde. No. Ja nie mogę. Nie, ale, ale to jak to opowiesz, to ja to też znowu wytnę i możesz sobie to opowiadać do skutku i zawsze będę ci wycinał.
Nie opowiem tego, ale chciałem opowiedzieć, co, co widzowie stracili przez to, że odcinek nie, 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 nie trafi na YouTube'a. Ponieważ ja,
Nic nie straciliście, bo to nudne było.
jako bohater narodowy, opowiadałem świetną historię, to była bardzo zabawna, była ciekawa, interesująca, była interesująca, ale niestety, niestety Artaka
Nie wiem, może się złap. Użyj. No tak, tak.
powiedział, że ten odcinek był strasznie, że ten odcinek jest strasznie nudny przez tą historię i go nie wrzuci na YouTube'a i prze, przez to no, nie zobaczycie najlepszej historii w historii polskiego YouTube'a, więc no pretensje do niego miejcie.
Strasznie dużo bawołów. No, no. Bog.
Teraz w komentarzach, teraz w komentarzach wszyscy napiszą, że dziękujemy ci, Artaka, uratowałeś nas.
Wr. W ogóle wydaje mi się, że można złapać je tylko za pomocą trita, w sensie króliki, albo jak wychodzą z nory.
Więc Matuś albo Froto napisze, jestem pewny. Albo, albo Kurczak napisze, Ziko, <laughs> Ziko również, Ziko. <laughs> Jest cudowny, cudowny komentarz.
Tradycja.
Tak. Mam nadzieję, że się będzie tego trzymał.
Goń mnie tu.
Musimy dbać o tradycję.
To mam dwie włócznie.
Co? Co?
Nic.
Gdzie włócznie? No bo...
Nie wiem, czemu mam skraftowane dwie włócznie.
No bo dużo walczyłeś. Chyba oczywiste.
A mam w sensie dwie na sto procent. Miałem zapomnieć, że w ogóle ją skraftowałem.
O nie, to pająk ten yy, gówniany. Znaczy ten...
Uciekaj, po jakimś czasie cię zostawi.
Ja nie, nie będę uciekał, będę walczył. Nie jestem jak ty, Artak.
Tam powodzenia.
Jestem wojownikiem. I'm a warrior.
Okej.
Zniszczyłem go.
No. Fajnie się bawisz.
Uległ destrukcji.
Mało jest innych rzeczy, które nie żyją tak bardzo jak on w tym momencie. Do tej czołówki należy kanał Pana Śmietanki.
Właśnie chciałem powiedzieć, że czyjś kanał, ale no przerwałeś mi.
<laughs> Musiałem, nie mogę się powstrzymać, musiałem powiedzieć żart o Panu Śmietance, bo tęsknię. W ogóle pamiętasz Pana Śmietankę jeszcze?
Wiem kto to, ale nie oglądam.
Jak ty nie oglądałeś Pana Śmietanki?
Normalnie.
Najśmieszniejsza to, to była najśmieszniejsza rzecz na świecie. Tam y, były super żarty w Indiana Śmietance. Y, niestety seria nigdy nie została ukończona, więc nie wiem, jak się skończy, ale pamiętam czekanie na, czwarty, na trzeci czy czwarty odcinek, który, którego nie było przez dwa lata.
Poczekaj, a co to było? Bo coś chyba kojarzę.
Y, to była seria, taka seria fabularna, co nie? O tym, jak Indi- y, Indiana Śmietanka lądował w dżungli i potem podróżował w czasie i między światami i był u Azteków i był u Czarnego Pana i walczyli wszyscy i było super, i czadowe generalnie to było, ale się urwała seria i nie wiadomo, jak się skończyło. I był jeden bardzo śmieszny żart, ale niestety nie mogę go tutaj powiedzieć, bo by się skończyło katastrofą wizerunkową i dla mnie, i dla ciebie.
Bym to po prostu wyciął.
Dobrze, to mogę go powiedzieć?
Wszystko co... Nie, nie możesz. Po, po co to masz mówić, skoro i tak to wytnę?
<laughs> Ale żebyś ty go znał.
Nie chcę. Możesz mi napisać na priv, jak tak bardzo ci zależy.
I ty, i, już ci piszę.
Graj, a nie piszesz, gość. Potem. Chłop.
I teraz, teraz go przeczytaj i, i zobaczymy, czy się, czy się śmiejesz, czy nie. I to będzie ocena tego żartu. Bo jak ja byłem mały, to byłem najśmieszniejszy na tej planecie i tak się na podłogę aż upadłem ze śmiechu. Wy się oczywiście nie dowiecie, co to za żart, bo Artaka jest potworem i to wytnie, ale... Artaka...
Co?
Żyjesz? <laughs>
Przestań robić jakieś głupie rzeczy, przez co znowu odcinek spadnie, gość.
A to jest ciekawy odcinek dzięki temu, że śmieszniej, śmieszniej jest.
O nie!
Co tam się dzieje?
Żywe drzewo chciałem ściąć i mnie jakieś macki zaczęły bić.
O tak, bo on teraz ma taką możliwość.
Co jest?
Że jest, że jest bronione.
Się wystraszyłem, ale mało zadają na razie.
Że jest bronione.
Ile to ma H P? Ale to widzę, że można łatwo skitingować.
No, na, na, na razie na takim, na razie na takim etapie rozgrywki, tym, że nic specjalnie ciekawego się nie dzieje, tylko trzeba surowce zbierać przed zimą.
Potem będzie wielka, mega ładna baza ogólnie, ale no...
Dobra, idę do...
To, to, to ja będę budował, bo Ziko oczywiście nie ma geometric placementa.
Nie,
I...
nie, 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 nie doprowadzę do jej powstania, <laughs> uniemożliwię.
No ile, ile można to ścinać? Jaki to w ogóle ma, ma ten...
No o to chodzi, żeby to było trudne takie.
Dobra, uciekam stąd. Nie chce mi się tego ścinać.
Żeby to było, żeby to było niekompromisujące, nieskorumpowane.
Du, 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 du.
Witamy w nieskompromisowanym modzie.
Przynajmniej w końcu zużyję te wszystkie pochodnie, których mam nakraftowane.
Ja właśnie też użyłem jednej, bo mi się...
Kurde, w sumie mogłem zrobić sobie i te świetliki połapać, no dobra.
No mogłeś, mogłeś. Jak daleko jeszcze do bazy mam? Niedaleko.
Ja idę po koci szopy. Ale czapka będzie dla mnie, ty sam sobie musisz zrobić. To ja ci będę.
Wal się. Ja zdobyłem dwa ogony dla ciebie. Myślałem, że podzielimy.
No tak, no to ja ci dam pochodnie, a sobie wezmę czapkę.
Przyjaciela.
Co ty na taki podział? Nie.
Żenada w ogóle. Żenada. W ogóle mam pytanie, jak ktoś z widzów może zna, co nie? Yy, może ktoś z widzów będzie wiedział, zna, zna im i im pomoże odpowiedź. Yy, na starych stronach z grami, typu Wyspa Gier, gry kropka p l, wiecie, co nie? Była taka platformówka o pancerniku, chyba to był pancernik, który jeździł na snowboardzie i on był w takich śnieżnych krainach i tam było przeciwnicy i byli bossowie i tak się szło po poziomach i można było tak na tym, na tym snowboardzie też jeździć.
Co?
I jak ktoś zaczął grę, o i była też druga, była też druga postać, która była kobietą. Jak ktoś zaczął grę, to on niech napisze mi tytuł, bo ja jej szukam co jakiś czas, ale nigdy nie mogę jej znaleźć.
Ej, te domki koci szopa są oznaczone na mapie, czy nie? Bo nie pamiętam.
Chyba nie.
<clears throat> Są. Czyli tylko w jednym lesie mamy te domki jakieś.
O kurde, bo...
A bo tu mogą być jeszcze nieodkryte w sumie. Czemu mi tak sanity spada? Chyba zwiększyli ten y, spadek sanity od potworów mocno.
No pewnie tak, no bo miałoby to sens. W tym modzie zwłaszcza.
Pinki. No i nie ma nic.
I mózg.
Okej. Czyli muszę iść do drugiego lasu.
O, znalazłem krety. Szkoda by było, gdyby to się zabił.
No! Możesz przestać.
Nie, żartuję. Spokojnie, nie zabiłem tych kretów.
Możesz mi je złapać, jak już tam je znalazłeś.
Powstrzymałem sobie. Ale ja chcę, je, ale ja chcę jedzenie, nie, nie, nie łapany kret.
To w bazie masz pełno.
Ale to nie krecie mięso.
Ale no to złap mi kreta, żebym miał do farmy surowców. Czy tu się da?
No nie, raczej, raczej nie.
Nie da. Ja, ja, ja jako jedyny przynoszę mięso do domu, pomimo tego, że nie jestem postacią do walki, a ty nie wiem, co tam robisz.
No, złoto zbierałem, mamy całe dziesięć złota teraz. To jest pięć hełmów, rozumiesz to?
Przestań robić te hełmy.
Ale nie zrobiłem hełmu, tylko mówię, że przeliczyłem na, na ilość hełmów. Jezu, nie bądź taki przewrażliwiony. <laughs> Nazwij ten odcinek, nie wiem, produkcja hełmów na masową skalę czy coś. Jak ten odcinek nazwiemy? Jak...
Nie wiem, możesz nie zaburzać tutaj imersji teraz tak.
<laughs> Imersja!
Mnie to tak... Imersja.
Słynna, słynna imersja odcinka!
Yeah.
Nie wygłupiaj się.
No mnie to strasznie denerwuje, jak się pytasz o jakieś takie rzeczy typu ile trwa odcinek?
Nie. No, to jak już, jak już, jak już sam się spytałeś, to możesz powiedzieć.
Mówię, że nie będziesz się pytał.
Ale ty, ale ty o to spytałeś, nie ja.
Powiedziałem tylko, że ty się tak pytasz, to nie było pytanie.
Ale no, teraz ty, teraz ty to powiedziałeś.
Trwa osiemnaście minut.
No, to zaraz będziemy kończyć.
O, Chestera znalazłem.
O kurde, zaczynam, głoduję. O super, gdzie? Kto przygotował taki ładny mięsny garnek w bazie?
Nawet dwa są chyba.
Dziękuję ci, bo, mój bohaterze.
Ja, ja nie wiem, jak ty przeżywasz w tym Don't Starve solo.
Solo sobie radzę.
No, no jak sobie nie radzisz multiplayer, to ja nie wiem, jak ty sobie radzisz.
<laughs> To, to nie wiem. No tak to właśnie jest. Czasami tak czasami nie jest.
Przecież by ci się touchstone'y po drugim odcinku skończyły. Czemu to jest wy... A.
Co, ja, ja, jak mi się skończyły te, te touchstone'y? Zresztą, przecież...
W sensie, żeby się wskrzesić nie mógł.
A, o to chodzi. No ja się nie wskrzeszam aż tak często.
W sumie to prawda, bo jak graliśmy ostatnio, to Natsu częściej umiera.
Ja... O, wreszcie pajęczynę jakąś dostałem, Boże. Bicie pająków się opłaciło po trzydziestu tysiącach lat. Weź... Y...
Jedna pajęczyna to jedna katapulta, więc... Og?
Świetnie, to wydam je to wszystkie wydam na moją kurtkę zimową.
Nie!
No ja zbieram te pajęczyny na kurtkę swoją zimową, przecież to oczywiste.
Nie no, zbieramy na katapultę, żeby się od Deerclopsa obronić, bo, bo on jest jakiś wybustowany podobno.
Sam, sam, na, sam, sam się na katapultę zbierasz, ja na kurtkę zimową z elefanta, przecież to oczywiste.
Poza tym nawet nie wiem, czy trąbę mamy, bo chyba już zjadłem.
Się zdobędzie w takim razie.
No jak se chcesz.
Kurtka zimowa to ważna rzecz w tej grze.
Będzie marnował na jakieś głupoty znowu.
Nie można jej lek- nie można lekceważyć kurtki zimowej.
Nie wiem. Jak tu żyć?
Jak żyć, panie prezesie, jak żyć?
Jak już to sobie poczekaj chociaż na tego elefanta zimowego, żeby nie marnować surowców.
Ale nie, wtedy nie będę miał kurtki na zimę.
To będziesz z kamieniem termicznym latał, nie wiem.
Nie, no to jest zła opcja w ogóle.
Ja nie mogę.
I, sprawdzę, ile potrzeba teraz. Ubra... Yy.
Nie rób tej kurtki.
Jeszcze trzy pajęczyny potrzebuję.
Nie marnuj tych surowców, ja cię proszę.
<laughs> Nie, nie rób kurtki, haha, ku... <laughs> kurtka robi szur, szur.
Ja tu próbuję jakoś taktycznie grać.
No ja też taktycznie potrzebna potrzeba kurtka na zimę, to chyba oczywiste.
Nie jest potrzebne. W ogóle czemu mi tak te sanity spada, o co chodzi?
No, no bo kurtki nie masz.
Dobrze, że mam grzyby chociaż jakieś.
Jakbyś miał kurtkę, to by tak nie...
Chociaż pewnie je znerfili.
Jakbyś miał kurtkę, to by tak, tak nie spadała, to chyba oczywiste. O! Jeszcze tylko dwie pajęczyny brak mi, mi brakują.
<laughs> No nawet nie wiedziałem, że tak można w ogóle kikować ludzi przez czat.
A co? Chcesz mnie skikować?
Napisałem kick ziko typu.
O fuck.
Ale napisał, że nie ma takiego gracza jak Ziko.
Jest! Jak się nazywam w ogóle na Steamie? A z jakiego typu?
A no właśnie nie wiem czemu.
<laughs> Mam, mam, mam tak.
Ej, czemu nie wziąłeś Grass Suite'a? Przecież by ci się przydał.
Po co mi Grass Sweet?
No nie, nie mam teraz pułapki, żeby kreta złapać nawet.
O kurde, świnia się bije z tymi.
Ale mam młotek, dobra. Wyskakuj, gościu.
Świnia się bije z pająkami, może od nim pajęczyna.
No, wyjdź z dziury.
Ale wojna.
No, czy on się na Moonrocka nie rzuca? On się rzuca. Tak. Jak się rozdzielało nóż? O. Zobacz, jaki ten piękny.
O, super pajęczyna. Jeszcze tylko jedna i będę mógł zrobić swój wymarzony ten. Kurtkę.
Ile potrzeba było na Reinhardta, bo nie pamiętam. No jest Reinko. No nie, wszedł do dziury. Nienawidzę cię.
O fuck. Y noc, noc, a ja nie mam nic. Idę do bazy szybko.
Czekajcie chociaż.
Ej, help, bo mi... Bo laga mamy i zaraz będzie noc. Umrę od ciemny. O dobra, już dobra, dobra, już, już żyję.
Jakie to ma staty? Minus pięć health plus piętnaście sanity. No dobra, już.
Nie op... Brzmi jak, brzmi nieopłacalnie.
Niech stracę. No mamy tak mało koci shopu, przynajmniej mi ogon od razu.
No bo ogony mają dużo mniejsze teraz szanse na, na, na lutnięcie.
No chyba mają większą. Ale i tak mamy, chociaż w sumie jeszcze tu mamy do sporo nieodkrytych. Ale tu będziemy kończyć odcineczek.
To ja tylko pójdę do bazy, bo zaraz umrę, zaraz się zabiję od ciemności.
Czy mam Chestera, więc mogę do niego wrzucić syf.
Ach. Wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej. Mamy siedem pajęczyn, tyle zebrałem.
Pog.
Sprawdzę, czy, sprawdzę, czy nie ma jakichś może w tym, w skrzynce, bo to będę mógł zrobić...
Yy, dobra, bo to się już mocno przedłuża, więc siema, siema.
Będę mógł zrobić ku...